Zostańcie na podwieczorek. Trochę nas za, za dużo. A dzieci mają ochotę na ciurros. Nieprawda. Czemu tak mówisz? Co ja widzę? Pierściolek zaręcze nowy. Santiago. Wytłumacz się. Przyłapali nas. Tu rzeczywiście Jestem szczery jak zawsze Tego nauczyła mnie mama Wyjątkowo spostrzegawcza kobieta Santiago Lopez Carmona i Candida Morales Postanowili przestać drzeć koty I teraz Jesteśmy parą Pobieramy się Zdenerwowałaś się. Nie jestem w humorze. Klamka zapadła. Mówię z Santiago o twojej wyprowadzce. Nie odważy się pani. Nie obchodzi mnie, co mu powiesz. Santiago jest zakochany. Im szybciej upora się z przeszłością, tym lepiej. Stracicie Rosillo. Porzuciła się. Sąd przyznał prawa rodzicielskie ojcu. Właśnie. Nie wie pani, kto jest ojcem Rosillo. Mój syn. Myli się pani. To Mario jest ojcem Rosillo. Może powiemy o tym Santiago? Kłamiesz. Zróbmy badanie DNA. Mam uwierzyć w te bzdury? Pani sprawa. Proszę wybrać laboratorium. Przyprowadzę tam Maria i Rossio. Czemu zostawiłaś Santiago córkę, kochanka? Kiedy zaszłam w ciążę, Mario powiedział, że nie chce mieć dzieci. Jestem przekonana, że Rossio to moja wnuczka. Nie potrzebuję dowodów. Zamierzam zabrać córkę ze sobą Santiago nie ma swoich dzieci Jedno dostał po bracie, drugie ode mnie A trzecie zabrała Marisa W życiu nie widziałam takiej wiedźmy Nie jestem aż taka zła Zmęczyło mnie beztroskie życie w Nowym Jorku A tutaj mam dom i rodzinę Dam pani wnuka Tym razem prawdziwego nie chcieliśmy o tym mówić, ale Izabela nas zdemaskowała. A ślub już wkrótce. Kto tak postanowił? Zapytam publicznie. Wyjdziesz za mnie za jakieś 8 lat? Nie. Dobrze, że mam świadków. Sami słyszeliście. Spieszy się. Może za miesiąc? Wspaniały pomysł. Sam zobaczysz. Jeszcze ci o tym przypomnę. Powinniśmy znieść to a z... przynieść Przynieś butelkę. To rzeczywiście szczególna okazja. Rosio, kochanie. Pogratuluj tacie. Żeni się z Candy. Nie chcę, żeby tata się z nią ożenił. Rosio. Szef nie chciał nic mówić, ale Donia Izabel zauważyła pierścionek i zmusiła ich, by przyznali się do zaręczyn. Podejrzewam, że pani Paulina buntuje małą Rosję. Jak to. I właśnie powiedziała, że nie chce wygrywać. A to ożenił się z Candy. Pani Paulina to harpia. Pomóż mi. Musimy zanieść kieliszki. Ostrożnie. Nie chcę, żeby ktoś usłyszał. O czym? Zaraz się dowiesz. Myślałem, że już nie chcesz ze mną rozmawiać. Przestań wtrącać się do mojego życia. Nie wtrącam się. Pocałowałeś Daniele, żeby zrobić mi na złość. Nie. Lubimy się i tyle. To wystarczający powód? Zazdrosna? Daj spokój. To ty jesteś zazdrosny. Nie możesz znieść myśli, że jestem z Federico. Jasne, nie rozśmieszaj mnie. Nie znoszę go. Wkrótce też będziesz miała go dosyć. To mój chłopak. Już? Gratulacje. Skorzystaj z okazji i ogłoś zaręczyny. Zamknij się. Ogłoszę, że nie jesteśmy już przyjaciółmi. Z drogi. Kochasz Chiawe, prawda? To mój przyjaciel. Ktoś kazał ci go lubić na siłę? Nie. Tak wybrało twoje serce. Dlatego jesteście przyjaciółmi. Moi najlepsi przyjaciele to Rosio i Beto. Ja i Beto. Właśnie Tym bardziej liczę, że mnie zrozumiecie Jesteście już duzi Sami wybraliście sobie przyjaciół, bo poszliście za głosem serca Nikt was do tego nie zmuszał Podobnie było z Candy i ze mną Serca zdecydowały za nas To one wybrały Nie decydujemy kogo pokochamy Ożenisz się z Candy, A ja nie chcę, żeby była moją mamą. Nie będę. Już masz mamę, Paulinę. I nikt nie zajmie jej miejsca. Dziawa też już ma tatę. Patrycja. Wolę, żeby to on mieszkał z nami. Nie kocham go. Idź do niego. Bardzo cię kocham. Ja ciebie też, ale nie chcę mieszkać z Candy. Nie masz żadnych dowodów. To, że zgłosił się do mnie jakiś mafioso, o niczym nie świadczy. Nie pracowałeś dla niego? Obaj znamy prawdę. Budynki, które wtedy budowałeś, są bardzo złej jakości. Przyznaję, popełniłem błędy, a płacę za to wysoką cenę. O czym mówisz? Jestem chory. Nieprawda. Mam kłopoty z prostatą Czekają mnie badania. Candy jest w lepszej formie. Powoli zaczyna nowy etap w życiu. Rozmawiałyście o czym? Kiedy byli w Vallarta, zrobili to? Menio. To nie nasza ja sprawa. Dłużej nie wytrzymam. To znaczy? Chciała chcę do taty. Jest zły na mnie i na Santiago. Przejdzie mu. Nie przejmuj się tak. Nic do niego nie trafia. Dopiero teraz usnął. Jest niespokojny. Tyle się wydarzyło. Ciągle płacze i powtarza, że chce mieszkać z tatą i ze mną. Czuję, że tracę jego miłość. Nieprawda. Syn cię uwielbia. Coraz bardziej męczy mnie ta sytuacja. To tylko nerwy. Idę spać. Co macie na twarzy? Wstąpiliśmy na wojenną ścieżkę. To na zmarszczki, twoje zmarszczki. Przyłączyłam się z czystej solidarności. Co tu robisz o tej porze? Co się stało? Nie mogłem spać. I światła latarni przywiodły mnie aż tutaj. Pomyślałem, że też się martwisz. I nie możesz spać. To prawda. Chodzi o ciawek. Już nie wiem, co robić. Trzeba dać im czas. Mnie też jest przykro z powodu Ciawy i Rosillo, ale to jeszcze dzieci mają swoje humory.